Aby wykonać uderzenie typu knuckleball, albo jak to inni mówią dead ball, należy trafić piłkę w sam środek. Tą pozycją. To bardzo ważne, by nie wykrzywiać swojej nogi, jak to robimy podczas podkręcania, lecz wykonać tak zwany ruch wahadłowy. Jak strzelasz, zatrzymaj się i uderz ją w ten sposób, by nie podkręcać się. To bez znaczenia, w który panel kopiemy, ważne by było to środek piłki. A teraz parę przykładów. Weź z pięć lub sześć kroków rozbiegu i biegnij do piłki prosto. Brak rotacji powoduje efekt knuckleball. Bierz rozbieg z średnich kroków, ponieważ jeśli będą twoje kroki za małe lub zbyt duże, będzie mniejsza siła strzału. Jak ćwiczyć knuckleballe? Najlepszy sposób ćwiczenia to lekkie strzały w mur na początek. A teraz przedstawiamy Wam naszą kolekcję piłek. Jako pierwsza jest to piłka Jabulani z Mistrzostw Świata w dwa tysiące dziesiątym roku. Jest uznana za najlepszą piłkę do robienia knuckleballi, z tego względu, że ma wielkie płaty, by uderzyć w je w sam środek. I teraz Torfabryka, jedynka, ma również takie same płaty jak Jabulani, także jak i Spitzer, lecz nie wychodzą nią takie strzały jak Jabulani. Musi być ona całkiem inaczej stworzona od środka.
Teraz moja ulubiona piłka, Spitzel. Nie wychodzą nią takie dobre knuckleballe jak Jabulani, czy też może Torfabryką, jest bardziej stabilna w powietrzu. Piłki powinny być napompowane od zero przecinek osiem bara do jednego bara. Teraz Puma PowerCat jeden dziesięć Statement. Ta piłka zarazem ma całkiem inną strukturę niż piłki Adidasa. Całkiem niezła do knuckleballi, ale jak dla mnie bardzo dobra do piłek podkręconych. Technika ta sprawdza się także przy tak zwanych rolling knuckleball, czyli gdy piłka jest w ruchu.
House music all night long. House music all night long.